Dzień dobry, witam Państwa. Choć nie wiem, czy akurat sformułowanie dzień dobry pasuje do dzisiejszego dnia. Stało się to, czego się wszyscy obawiali, choć niektórzy mówili, że to się nie stanie, jednak się stało. Mamy regularną wojnę na Ukrainie. Rosja rozpoczęła pełnoskalową inwazję na to państwo. Szanowni Państwo, chyba musimy się spodziewać, liczyć się z tym, że zaraz na naszych granicach pojawią się uchodźcy, setki tysięcy, może miliony. Nie chcę być tutaj złym prorokiem, ale być może tyle uchodźców wojennych. Dlatego dzisiaj chciałbym właśnie o uchodźcach porozmawiać, o tym, jak możemy się na to przygotować, jakie są uregulowania prawne tego dotyczące, czy możemy się spodziewać rzeczywiście tych setek tysięcy czy milionów, jak zareagują pracownicy ukraińscy, którzy już pracują w Polsce na tą sytuację. I dzisiaj to będę omawiał z Krzysztofem Królikowskim, dyrektorem do spraw rekrutacji w Main Partners. Witam Cię, Krzysztofie.
Witam serdecznie, Karolu, Ciebie, witam telewidzów.
Krzysztofie, zanim przejdziemy stricte do uchodźców, może ze dwa słowa skomentujmy tego, co ty w ogóle myślisz o tej sytuacji? No, może nie jest to najlepsze pytanie, ale w takich sytuacjach no, ciężko zadać konkretne pytanie. Co o tym sądzisz, co się wydarzyło dzisiaj nad ranem na Ukrainie?
Myślę, że nie ma żadnej racjonalnej odpowiedzi na to, co się wydarzyło. Myślę, że opinie Radka Sikorskiego o tym, że Władimir Władimirowicz chyba nie do końca już kontaktuje z ziemią, są tutaj jakiegoś sensu stricte komentarzem do sytuacji, z którą spotykamy się o 4 rano dzisiaj. Czwarta rano to już chyba nie będzie ulubiona godzina na Ukrainie, ale również w państwach ościennych. Putin dokonał inwazji, klasycznej wojskowej inwazji, wypowiedział wojnę. Oczywiście zakrywa się nowomową rosyjską, że to nie jest wojna, tylko są to wojska pokojowe, które będą próbowały chronić mniejszość rosyjską na terenach Ukrainy, ale patrząc na to szerokim kątem oka i kamery, mamy do czynienia z wojną. 24 luty 2022 rok. Można mówić o rozpoczęciu wojny na Ukrainie ze strony Moskwy.
I wojny, co istotniejsze, wojny przy naszych granicach, tak? To jest u naszych granic. To już nie jest tak, jak przez lata myśleliśmy, że jest, nie wiem, Irak, czy nawet 2008 rok Gruzja. Niby blisko, ale jednak daleko. To jest już nasz bezpośredni sąsiad, to jest trzecia co do długości granica Z państwem ościennym. Rzeczpospolita ma trzecią co do długości granicę właśnie z Ukrainą, to jest ponad 530 kilometrów linia graniczna z Ukrainą. No właśnie i teraz mam do ciebie pytanie. Co sądzisz o tym, o czym powiedziałem na początku? Czy jest ryzyko, że nagle na naszych granicach staną tutaj setki, nie wiem, może miliony, obym był złym prorokiem, powtórzę jeszcze raz, uchodźców?
Bardzo ciężkie pytanie, Karolu, ale do odpowiedzenia. Po pierwsze, czuję, jest to czujność granicząca z pewnością, że dojdzie do klasycznej fali tsunami. Z racji faktu, że zatrudniamy ogromną liczbę pracowników, również ze ściany wschodniej, w tym między innymi Ukraińców u naszych klientów, już widzimy sygnały, zaznaczam, 4 rano dzisiaj, jest raptem 11:06. Już dostajemy sygnały, że około 18-20% pracowników zamierza wrócić na Ukrainę, bronić jej granic.
Mówisz o tych pracownikach, którzy już są w Polsce, pracują tutaj, mają prawo pobytu, tak.
Mają prawo pobytu, prawo do pracy, mają, kolokwialnie mówiąc, wszystkie kwity, są zgodnie z legislacją polską. Ci ludzie, tak jak powiedziałem wcześniej, szacujemy od około 18 do 20% ludzi już wykazuje chęć powrotu do Ukrainy i to w tym momencie. Z punktu widzenia nas jako spółki prowadzącej rekrutację i działalność w zakresie agencji pracy tymczasowej czy outsourcingu pracowników, z naszego biznesowego punktu widzenia jest to ogromne zagrożenie dla stabilności zatrudnienia u naszych klientów. W momencie, kiedy klient jeden, drugi czy trzeci bierze od nas każdego dnia od 300 do 400 pracowników, 20% oznacza blisko 100 osób. 100 osób w zakładach produkcyjnych to jest bardzo duże ryzyko związane ze wstrzymaniem produkcji, zmniejszeniem produkcji. Ale jeszcze chcę nawiązać do hashtagu tsunami. Szacujemy, że w pierwszej fazie kilkanaście procent ludzi wróci na Ukrainę. Natomiast w miarę rozwoju konfliktu, i tutaj niestety już nie jako osoba związana z biznesem, a jako politolog, bo z wykształcenia jestem politologiem, stwierdzam, że dojdzie do tak zwanej wielkiej fali napływowej uchodźców. Prędzej czy później, jeżeli Putin zdecyduje się na regularną wojnę, regularną, mówię tutaj o wkroczeniu wojsk, pełną parą, tak to ujmę, fala imigracji będzie liczona prawdopodobnie nie w dziesiątkach, setkach tysięcy, a zdecydowanie powyżej 1,5 miliona ludzi.
A powiedz, bo poruszyłeś bardzo ważną, bardzo ważną rzecz o tym, że dostajecie sygnały. Tak, to prawda, że wy już dostajecie sygnały od pracowników, których no nie tyle zatrudniacie, co pośredniczycie w zatrudnianiu, od pracowników z Ukrainy.
Tak, już.
Już dostajecie dzisiaj, no minęło parę godzin od tej inwazji, i już dostajecie te sygnały, że oni chcą tam wracać. Po co?
Nie do końca sami wiemy po co. Co do zasady, w momencie konfliktu, wojny ludzie myślą raczej o ucieczce i ochronie własnego życia. Aczkolwiek pracownicy, których zatrudniamy bądź pośredniczymy w ich zatrudnieniu, są to co do zasady osoby młode. Być może wynika to z tożsamości narodowej i chęci powrotu na Ukrainę. Chcą w jawny sposób uczestniczyć w tym konflikcie. Chcą po prostu, wybrzmi to heroicznie i patetycznie, chcą oddać życie za obronę granic, za swoje państwo.
No dobrze, ale powiedzmy, że część z nich wróci na Ukrainę i miejmy nadzieję, że nikt nie będzie jednak zmuszony do tego, żeby, tak jak powiedziałeś, heroicznie oddawać życie za swoją ojczyznę, za swoje państwo. Tak niestety może się stać. Ale wojna to przede wszystkim ludzie.
Dramat humanitarny.
Dramat humanitarny. Dramat humanitarny. I możemy opierać się na tym, co mówią Rosjanie, co mówi Putin, że oni atakują tylko i wyłącznie cele wojskowe, cywile w ogóle nie ucierpią, ale no bądźmy poważni. Wojna to zawsze cierpienie i to cierpienie również ludności cywilnej. No i teraz co stanie się, jeżeli ta ludność cywilna będzie chciała po prostu uciekać z ognia, z dramatu wojny i stanie u polskich granic? Pytam się o twoją ocenę, bo pewnie nikt z nas nie jest do tego w 100% przygotowany. Ale czy my jako państwo jesteśmy gotowi na przyjęcie tej fali uchodźców, jak ty mówisz, fali tsunami?
Myślę, że najbardziej uprawnionym do odpowiedzenia na twoje pytanie będzie tutaj premier Morawiecki. Nie chcę odnosić naszej rozmowy w tym momencie do rozmowy z premierem.
Tak, to
Jeżeli chodzi o moje, nazwijmy to, zawodowe, profesjonalne zdanie jako politologa, plus zdanie człowieka pracującego w biznesie, myślę, że na dzień dzisiejszy nie mamy do końca przygotowanej procedury przyjęcia, załóżmy zły, czarny scenariusz, miliona uchodźców. Myślę, że nie jesteśmy przygotowani na to. Nie ma wystarczającej liczby ośrodków dla uchodźców. Z biznesowego punktu widzenia ustawa o uchodźcach niesie za sobą mimo wszystko promyk nadziei dla tych osób, które będą zmuszone bądź będą chciały ubiegać się o status uchodźcy z biznesowego punktu widzenia. Najważniejsze w tej ustawie jest to, że ona wprost mówi, że osoba o statusie uchodźcy nabiera literalnie tożsamych praw jak obywatel polski urodzony w Polsce czy posiadający obywatelstwo polskie w zakresie zatrudnienia. Cały proces ubiegania się o legalizację pobytu i zatrudnienia jest, kolokwialnie mówiąc, skrócony do zera. To osoby nabywają prawa z automatu, ażeby iść do pracy. To jest taka pozytywna, myślę, strona tego uchodźstwa, bo nie oszukujmy się, poza dramatem humanitarnym wojny, poza osobami, które na pewno będą ginęły, chcielibyśmy, żeby nie było tak, ale nie oszukujmy się, wiemy, jak działa machina wojenna. Ci ludzie będą potrzebowali normalnego życia. Normalne życie oznacza pracę, oznacza przede wszystkim pracę w moim odczuciu.
Ciekawe jest to, co powiedziałeś, że uchodźca nie potrzebuje pewnych form, te formalności związane z jego pracą są ograniczone do minimum. Gdybyś tak w telegraficznym skrócie mógł powiedzieć, na czym mniej więcej polega ta różnica między uchodźcą, który może pracować na takich samych zasadach jak obywatel polski, a imigrantem ekonomicznym, który na przykład teraz w ostatnich miesiącach czy w ostatnich latach przyjechał do nas z Ukrainy, czyli jest pracownik z Ukrainy, imigrant ekonomiczny, który przyjechał do nas w ostatnich latach, jakie on ma ograniczenia, a jakich ograniczeń w stosunku do niego nie będzie miał ewentualny uchodźca, który przyjedzie z Ukrainy w najbliższych miesiącach do Polski.
Zacznę od legislacji. Ustawa o uchodźcach z 2003 roku liczy raptem 101 stron. Ustawa o cudzoziemcach to jest 400 stron bez bodajże 8 albo 9. To jest blisko 400 stron. Jest to ustawa z 2013 roku. Ustawa o uchodźcach literalnie, nie jestem w stanie przytoczyć poszczególnych akapitów czy paragrafów ustawy, ale ona w sposób literalny mówi o tym, że uchodźca nabiera praw w zakresie zatrudnienia tożsamych z osobą, która jest urodzona czy przebywająca w sposób legalny na terytorium Rzeczypospolitej. Literalnie osoba, która ze statusem uchodźcy pojawi się na naszych granicach, będzie mogła pójść do pracy na już, na CITO. To jest taka główna różnica. Osoby, które są tutaj Nazwę to z ramienia migrantów ekonomicznych, muszą spełniać dość długi i skomplikowany, muszą wypełnić szereg obowiązków, czyli zaświadczenia, pozwolenia o pracę. Jest to dość skomplikowane. Wciąż realne do przeprowadzenia, bo zatrudniamy mnóstwo osób ze ściany wschodniej. Jest to do zrobienia, aczkolwiek legislacyjnie, kuriozalnie, uchodźca znajdzie pracę szybciej i łatwiej, aniżeli migrant ekonomiczny.
I jego pracodawca będzie miał w związku z tym ułatwione zadanie, więc o, jakby to brutalnie nie zabrzmiało,
Wojna może być szansą. Przepraszam, tak,
biznesową. No, brzmi to strasznie, natomiast no, trzeba rozpatrzeć wszystkie, wszystkie, wszystkie aspekty i to, że przyjadą uchodźcy z Ukrainy, jeżeli tak będzie, którzy będą w stanie pracować, a wiemy, że nasz rynek pracy po prostu wymaga Ukraińców, prawda? To jest uzależniony wręcz.
jest bardzo chłonny, jest, nie chciałbym tego głośno powiedzieć, ale w jakiejś części jest uzależniony. Pracownicy z Ukrainy też bardzo szybko dostrzegli szansę dalszej ekspansji na zachód, co niekoniecznie jest dobre dla nas, dla rodzimego rynku pracowników. Też kolejną kwestią pozostaje to, że pierwsza fala migrantów ekonomicznych z Ukrainy w Polsce jest 6, 7, czasem 8 lat. Są to ludzie, którzy co do zasady nie zaczynali od funkcji w zarządach spółek z udziałem Skarbu Państwa, powiem żartobliwie. Zaczynali od prostych prac fizycznych, niejednokrotnie byli przekwalifikowani, jeżeli chodzi o stopień doświadczenia, o wiedzę merytoryczną, o dyplomy. Wciąż zapewne ty też, Karolu, słyszałeś o sytuacjach, kiedy lekarz w momencie, kiedy w Donbasie rozpoczęła się pierwsza wojna, lekarze przyjeżdżali do Polski i pracowali na budowach. Lekarz dyplomowany, kardiochirurg pracuje na budowie. Sam znam kilka takich sytuacji. Ci ludzie na dzień dzisiejszy mają własne firmy, własne spółki, rozwinęli biznesy. To nie są Ukraińcy, którzy są niewykwalifikowani. To są osoby, które sami w naszej spółce Main Partners zatrudniamy bardzo dużo osób z Ukrainy na poziomie już kierowniczym. To są osoby, które mówią w sposób biegły w języku polskim, bez akcentu. Nie ma żadnej różnicy. Mam wrażenie, że nigdy nie było.
Chciałbym jeszcze jedną kwestię poruszyć, bo w naszych rozmowach od czasu do czasu pojawia się kwestia kulturowa. Mianowicie zawsze ceniłem to, jak mówiłeś, no bo sprowadzacie pracowników niemal z całego świata albo wręcz z całego świata.
Z całego, z akcentem Karol z całego, tak.
Zdecydowanie z całego świata i ci pracownicy z Dalekiego Wschodu, mam jakiś Nepal, czy Filipiny nawet, to zawsze było ciekawe, jak oni kulturowo się przystosowują do warunków polskich. Ale zatrudniacie też, tak jak powiedziałeś, bardzo dużo osób, czy pośredniczycie w zatrudnianiu precyzyjniej, bardzo wielu osób z Ukrainy. Ciekawi mnie, czy tu widać jakieś różnice kulturowe, bo na pierwszy rzut oka teoretycznie nie powinno być ich widać, bo wydaje się, że Ukraińcy są nam bardzo bliscy kulturowo, można powiedzieć nasi bracia Słowianie. A jak to jest w praktyce?
W praktyce jest tak, że znają swoją wartość i niejednokrotnie to jest nadużycie. Czasami zdarza się, że chcą zarabiać więcej, aniżeli Polacy. Nie zawsze jest to uprawnione roszczenie. Myślę, że to jest, mówiąc wprost, to jest jedyny minimalny przytyk bądź minus, który jak gdyby nie do końca jest uzasadniony we wszystkich przypadkach. A jeżeli chodzi o barierę kulturową, nie ma jej absolutnie. Absolutnie w żaden sposób. Żadnej. Ja przynajmniej nie dostrzegam takowej. I mówię tutaj o pracownikach, tak jak wspomniałem wcześniej, na szczeblu kierowniczym, zarządcym w spółce, a również o pracownikach fizycznych w fabrykach. Co do zasady, przychodzą na czas, robią nadgodziny, znają wartość pieniądza. Tutaj też chciałbym się odnieść do słów pana Carville'a, który w 1992 roku w moim odczuciu zapewnił zwycięstwo Billowi Clintonowi w wyborach prezydenckich. On popełnił rewelacyjny aforyzm, a może nawet i haiku, nazwijmy to haiku. It's the economy, stupid. Koniec końców wszystko obraca się wokół pieniądza. I tutaj też taki mój końcowy komentarz, bo widzę, że już czas nam ucieka. Jeszcze nie, dobrze. Mój komentarz, dlaczego prawdopodobnie Ławrow i Putin zdecydowali się na inwazję na Ukrainę. Pierwsza kwestia, finanse. Główna. Nord Stream 2 jest budowany, prawie jest już zbudowany. Aczkolwiek nie do końca jest jasny poziom legalizacji rury, która biegnie przez Bałtyk. Nie do końca wszystkie kraje, przede wszystkim Polska, zgadzają się na ten pipe z gazem. Kolejna kwestia, tutaj już wejdziemy w rejony psychologii. Jaźń subiektywna i jaźń odzwierciedlona. Putin Przekroczył granicę. Zgubił szacunek na przestrzeni ostatniej dekady w Europie. Ludzie przestali, politycy, elity polityczne przestały się z nim liczyć. Przestał być zapraszany na bankiety. Nikt do końca nie interesuje się, co ma Putin do powiedzenia. W tym momencie, 10 luty, raptem 2 tygodnie temu, kiedy Boris Johnson odwiedzał Polskę i rozmawiał z prezydentem Dudą oraz premierem Morawieckim, Liz Truss, bardzo szanowana persona w Zjednoczonym Królestwie z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, pani minister, spotkała się z Siergiejem Ławrowem. Nie wiem, Karol, czy pamiętasz, co Interfax powiedział na temat ich spotkania. Tam był lakoniczny komunikat, było to spotkanie ślepego z głuchym.
Pokazuje poziom komunikacji, poziom chęci do komunikacji, tak?
Zerowy. Ze strony Moskwy jest on na dzień dzisiejszy zerowy. Mało tego, to, co mnie przeraża osobiście, jeszcze raz zaznaczę jako politologa, to odzew opinii międzynarodowej na temat konfliktu, który na naszych oczach już się rozgrywa od 4 rano dzisiaj. Tak naprawdę, sensu stricte. Tweet prezydenta Bidena był raptem 6,5 tysiąca razy przekazany dalej o rozpoczętej wojnie. Byłbym niezaskoczony, gdyby było to 6 milionów razy. 6,5 tysiąca razy wojna w Europie, XXI wiek, coś jest nie tak.
To dosyć taka, spinamy ten nasz program dzisiejszy dosyć smutną klamrą, że tak naprawdę świat, nam się wydaje, że świat się tym bardzo interesuje, bo ta wojna toczy się u naszych granic, ale niekoniecznie świat rzeczywiście tak bardzo się tym interesuje, bo to nie dzieje się u ich granic, tylko u naszych granic, a my musimy być gotowi na przyjęcie fali uchodźców, którą określiłeś jako fala tsunami, której się spodziewacie już niedługo.
Tak.
Ale tak, żeby nie kończyć tego całkowicie pesymistycznie, to nawet w tej bardzo trudnej sytuacji tych ludzi, których spotkał i być może spotka tragiczny los, no bo wojna jest tragedią, zawsze jest tragedią, to może coś z tego pozytywnego wyjdzie, bo ci ludzie znajdą schronienie, ale przede wszystkim pracę w Polsce, bo tak jak powiedziałeś, polska gospodarka potrzebuje pracowników z Ukrainy, są to pracownicy sumienni z waszego doświadczenia, nie ma bariery kulturowej i można, mówiąc brzydko, ich tutaj wykorzystać dla naszego obopólnego dobra.
Dziękuję Państwu bardzo. To był program specjalny, jeden z wielu programów specjalnych na antenie Comparic 24, które dzisiaj będą regularnie, no bo sytuacja jest nadzwyczajna. Teraz dziękuję Państwu bardzo. Krzysztof Królikowski i Karol Wenus.
Dziękuję bardzo Państwu.